Siema, witam w takim małym materiale pogadankowym, dlaczego na kanale oprócz poleceń nie pojawia się prawie że nic. No ostatnio dwa materiały z Lola i dlaczego live streamów nie ma. Cały swój wolny czas, który mogę poświęcić na nagrywanie, poświ- właśnie to robię i nagrywam serię e, Let's Play, którą chcę dopiero wrzucić, jak skończę. E, jak już mogliście zauważyć, bo podsyłałem jednego screenshota, jak bardzo YouTube mnie lubi i e, chce, żebym dalej nagrywał, czyli po prostu e, jak mi próbuje zbanować wszystkie filmy. E, jak nie wiecie, o co chodzi, to podlinkuję screenshota, jak będę jeszcze miał. Um, i, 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 i... Kurwa. Zapomniałem, co mam powiedzieć, skupiłem się trochę na grze. I nie chcę na razie po prostu jej uploadować i na przykład dać na publiczny, bo mam z trzynaście odcinków, czternaście może. Coś w tym stylu. Mm, czekajcie. pięć i pół, sześć godzin mam chyba już nagrane Deus Exa. I jeżeli teraz bym zaczął je uploadować, a na przykład we wtorek mam sprawdzian duży z, z matmy. Później coś jeszcze z angielskiego pewnie wejdzie, bo dział skończyliśmy i inne takie. I będę się uczył, więc nie wiem, czy na przykład dogram to. Eee, nie wiem, czy dogram, nie wiem, kiedy to dogram w ogóle. Więc nie chcę, żeby seria później została odłożona w czasie. Na przykład miesiąc czy dwa. Kurde. Skup próbuję się skupić na grze, to nie mogę nic mówić, a jak się nie skupiam na grze, to dostaję w pierdziel. Eee, gram oczywiście na padzie Xboxowym. Na PlayStation nie działa. Okej. Eee, to jest tryb Tonight. Jeżeli chciałby ktoś let's play z tej gierki, to z chęcią bym zrobić, bo bardzo fajnie mi się gra. Odblokowałem już sobie wszystkie postaci. Gierka jest, no, ciekawa. No, właśnie Sasuke. E, Sasuke zabił Sakurę. <laughs> Czekajcie, niech to się zregeni. I może by się, by się dało zrobić... E, kurde, jak to się nazywa? E, wspólny atak kończący, finishera. Chociaż z finisherem jest masakra, bo najprostszy atak na finisher po prostu go przerywa. O, teraz jak mi... Kurde. Aha. E, jeżeli zro- chcecie zrobić finisher, to macie takie dwie strzałki i musi być czakra powyżej tego. No kurde, zrób to.
Eee, Boże, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. No o seriach to jest chyba tyle, bo nie wiem. Eee, Polecenia na pewno będą co środę. To się nie zmienia. No to znajdę jakieś dziesięć minut plus trochę tam do obróbki. To nie wiem, ile może mi to zajść. Przeważnie to robię w poniedziałek, wtorek. Jeżeli chcecie, to możecie polecać, znaczy polecać, polecać też swoje anime. Może mi się nawet coś podoba, bo nie wszystko by oglądałem. Kurde. Giń. Chcę go finiszem wykończyć. Mam jeszcze dwadzieścia sekund. Ale możecie mi pisać tytuły. Teraz chyba powinno być dziesiąte polecenie. dziesięć tygodni już bym uploadował. O, właśnie, najprostszy atak. Ehm... I będzie coś, no. Mam nadzieję, że zarąbistego dla wszystkich. Anime, które mnie po prostu rozwaliło na miesiąc, znaczy nie miesiąc. Chyba dwa tygodnie ja oglądałem, bo niestety problemy techniczne, ale wow, nie dało się nic innego oglądać w międzyczasie. Eee, hmm, polecenie tyle. Deus Ex, co mówię, będę wrzucał, jak go skończę. Jak na razie go teraz renderuję wszystko. Uploaduję na YouTube na niepubliki, tam nieliczne osoby mają dostęp, e, tak przedpremierowy jakby. I dopiero to będę upubliczniał, jak wszystko będzie skończone. Mówię, jest około sześciu godzin już nagrane. To jest dużo, to jest dużo, bo to zajmuje mi dwieście giga. Um, możecie podsyłać jeszcze jakieś inne gry, to, to nie będę jako let's play wtedy je robił, chyba że to jest naprawdę, nie wiem, jakiś R P G. E, tylko jako formę luźnego grania, to tam znajdę, z-, powinienem znaleźć jakąś godzinkę, żeby to nagrać. LOL będzie wrzucany raz na jakiś czas, e, żeby, no, bo tak, jak nagram coś ze znajomymi, mam już trzy nagrane materiały, rewal, znaczy e, walki, to jest dwa na dwa, ja przeciwko Buciorkowi. Pierwszy pojawi, powinien się pojawić w poniedziałek, a resztę to nie wiem. Dobra. Nie przedłużając, bo już nie mam zbytnio co mówić. Dzięki za uwagę. Jeżeli chcecie więcej Naruto, to piszcie, bo tą gierkę mogę nagrywać i zwykłe walki, i story mode będę za niedługo zaczynał. Dzięki, na razie, trzymaj się.